Koniec strajku w konińskiej hucie. We wtorek przed godziną 22 porozumienie podpisali strajkujący oraz szefostwo Aluminium Konin Impex Metal S.A.
Tak, tak. Tak, to pewnie jest na komputerze tam, tak?
Chyba jest. To nie ma problemu.
A pan z kamerą jak zwykle. Stres się.
Co 40 głów to nie 4. Dobrze, że...
Znaczy się prorok.
Masz młody.
Znaczy się prorok.
Prorok znaczy się.
Prorok jaki czy co? Ponieważ uzgodniliśmy tekst porozumienia, chciałem obu stronom bardzo serdecznie podziękować. W imieniu również załogi, pozwólcie, że ja to nawet zrobię. W imieniu społeczności lokalnej, również w imieniu inwestorów, dlatego że ten spór został rozstrzygnięty w kierunku poszukiwania nowoczesnych rozwiązań dla rozwoju tej firmy. Ja jestem spokojny o to, że porozumienie nie dotyczy dzisiaj, tu i teraz, ale dotyczy również czasu przyszłego. Ponieważ w stosunkach pracy obie strony, to jest niedobre słowo, są skazane na siebie, ale one razem tworzą nierozłączny duet, który musi współgrać i musi, że tak powiem, generować z jednej strony zyski, z drugiej strony szanować i dbać o ludzi. I takie porozumienie właśnie dzisiaj zostało zawarte. I tutaj składam gratulacje obu stronom za zrozumienie, za rozsądek i za wyobraźnię przede wszystkim i odpowiedzialność. Dziękuję bardzo i zapraszam do podpisania porozumienia.
Jak to mam tutaj w tym? Tutaj, tu na dole? Nie, tu mediator.
Po prawie 9 dobach załoga wróciła w nocy do pracy.
Od środy do dzisiaj to samo już mówi, że tyle dni to musiało być ciężko.
No tak, ale jak przebiegały negocjacje, powiedzcie tak od...
Negocjacje są zawsze trudne, tym bardziej jeżeli trwają prawie tydzień czasu, prawda, dzień przed dniem oprócz weekendu. Ale żeśmy wypracowali jakieś wspólne zdanie i chyba to jest najważniejsze.
Związki zawodowe wywalczyły cofnięcie wcześniejszych zwolnień dyscyplinarnych oraz podwyżki płac. Żadna ze stron nie chce jednak mówić o szczegółach wzrostu wynagrodzeń.
Między innymi te wczorajsze rozmowy spowodowały to, że tak naprawdę zaczęliśmy chodzić po obszarze, który był do przyjęcia dla wszystkich stron. To znaczy się dla dwóch stron generalnie.
Dla wszystkich stron to między innymi dla właściciela. To, co mówił pan prezes, te systemy motywacyjne, uznaniowe i tak dalej, i tak dalej, zdecydowanie trzeba zmienić. I tutaj nie mamy wątpliwości również, że w tej kwestii jest naprawdę dużo do pracy. Umówiliśmy, że poświęcamy na to jakiś czas jeszcze w zespołach czy w ewentualnych dyskusjach dopracujemy to tak, żeby naprawdę dla dobra tej firmy przede wszystkim, dla dobra, żeby ta firma się rozwijała, bo to jest nasz drugi dom i tu nikt z naszych kolegów inaczej nie myśli jak ja. Nie ma wątpliwości w ogóle.
Udało nam się wypracować porozumienie, które jest wstępem do stworzenia takiego systemu wynagrodzeń, który będzie korespondował z wynikami finansowymi spółki, jak również w dużej mierze będzie skupiony na gratyfikowaniu pracowników najbardziej aktywnych i pracowników wykwalifikowanych. Uważam, że jest to dobre porozumienie i cieszę się bardzo z jego podpisania.
Podwyżki mają objąć całą załogę i opierać się na systemie motywacyjnym. Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, na początek wzrost pensji zasadniczej to ponad 200 zł brutto, a kilkadziesiąt złotych więcej mają dostać pracownicy, którzy zarabiają mniej niż 4000 zł. Zdaniem prezesa zarządu Aluminium Konin Impex Metal S.A. Jerzego Popławskiego protest pomógł lepiej poznać się załodze i szefostwu. Również szef komitetu strajkującego Zdzisław Nowakowski przyznaje, że droga do porozumienia wymagała czasu.
Każde negocjacje dotyczące szczególnie tak bardzo drażliwych kwestii wymagają kompromisu. My byliśmy od samego początku przygotowani na ten kompromis, ale tak jak tu stwierdził pan prezes, wymagało to naprawdę głębokiej i długiej debaty. I z tej okazji poznaliśmy się lepiej jako strony, dzięki tutaj panu mediatorowi. Poznaliśmy przede wszystkim również szefa Impex Metalu, pana Szeligę, który nas tu również wspierał. Nie związkowców oczywiście, ale pana prezesa. Ja po prostu nie chwalę pana prezesa, ale no osoba, która zarządza takim konsorcjum jak Impex Metal, ona naprawdę nie musiała tu być, tak sądzę, ale naprawdę wiele wniosła, wiele nam pomogła.
Spojrzała trzeźwo, może jako trzecia strona na to. Dziękuję również tutaj panu Piotrowi Wiśniewskiemu, który też tutaj negocjował. Kolejny pocałunek śmierci.
Dość spore doświadczenie, zważywszy na to, że ani u nas w naszej grupie nie mieliśmy takiego przypadku, no ani w swoim życiu jeszcze nie przechodziłem tak długiego procesu mediacji. Że na pewno dużo wiedzy przyswoiłem w tym czasie.
A co było najważniejsze, jeśli chodzi o tę wiedzę, według pana?
Ja myślę, że przede wszystkim w takich momentach wsparcie osób współpracujących jest najważniejsze. Faktycznie ze strony pana prezesa i pana Piotra Wiśniewskiego no, miałem dość spore wsparcie, za co serdecznie im dziękuję. Myślę, że to pozwoliło doprowadzić do wypracowania tak korzystnego porozumienia.
Przypomnijmy, że strajk w konińskiej hucie rozpoczął się w miniony poniedziałek 20 sierpnia. Z 24-godzinnego przerodził się w protest ciągły okupacyjny. W ciągu 9 dni jedynie wczoraj jeden z kontrahentów otrzymał towar załadowany na jeden samochód. Właściciele spółki twierdzą, że jeszcze za wcześnie, by oszacować straty.